Już się nagrywa kursor myszy. Dzisiaj miałam po prostu, nie wiem, grać sobie w jakieś gry, ale zobaczyłem coś na moim innym koncie, dlatego że tak bym nie zauważył. Co to? Co to jest? Dyrektor? What? What are you talk about? Czemu to jest tło? Odkąd to jest? Ale to mnie zastanawia. W trakcie? Okej, nie. Ja chcę po prostu sprawdzić, o czym jest ten update. Więc mamy... Więc nowy zestaw. Lepiej sobie zrobię screenshota i po prostu zachowam sobie, co tam jest. O, okej. Jak zwykle jest nowy design, dlatego że jakim cudem by miało go nie być, I mean, fair. Wstrzymuję się, dlatego że potrzebuję... O co wam chodzi? To, że ta mała kropka? To jest... A, ta mała kropka! Okej, nie zauważyłem, że jest nawet taka rola. Znaczy, że to było w poprzednim update'cie, tylko że tamten update był słaby. Ten update... Chwila, może się zmieni na tego gościa. A, okej. Więc tutaj mamy gościa. Winning Smile! Okej. Więc musimy pójść z Winning Smilem w dal. Gdzie idziemy? Gdzie to jest? Może tam? Okej, nie. Sprawdzę domy, okej. Co się stało z naszym kołem? Okej, jedymy. Jedymy! Bum. Jakie tutaj my mamy stage 2? Okej. Nie. A! Nie, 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 nie. O, uff. Uratowałam nam życie. Golf cart? O nie, kręcimy film o wojnie, nie możemy. A, on ma nawet strój FBI, okej. Dobra. Więc. O. Chwilę, potrzebujemy więcej ludzi. Chwilę, okej, widzę, że ma też tutaj jakiś mikrofon. Do roboty! Chwilę. A, to... Chwilę. A! To ma dzwonek! Trzech muszkieterów! Jedymy! Tak, już mam ekipę. Mamy pięknego gościa, mamy żołnierza i jakim cudem nasz rower tak szybko jedzie? Hello! A! Zaraz jedziemy! Okej, nie. Okej. Tylko golf karty. Dobra, nie. Wyjdziecie? Okej, będę was musiał zawieźć w wózku.
Okej, na wózek. A, okej. Jedziemy. Co to znaczy jedziemy? Wie. Każdy zna swoje sceny. Okej, każdy zna swoje role, więc ja filmuję ten. Ty idziesz i mówisz im, co się dzieje. O, widzę, że masz. Okej, dobra. Co za dźwięk? Okej, nie mów żadnych dziwnych rzeczy. Więc idziemy za jeden. Wiem. Ustaw się ty, czemu ty stoisz, no bratku? Więc wojna! Start! Wie, on mówi start. Start! I wtedy stało się niefajne. Inaczej telefon Nubika z 10% stał się na 10%. No okej, ten gościu, jeśli nie wiecie, to jego bateria się zepsuła i ultra oszczędzanie baterii on ma teraz, dlatego że jego telefon zaraz eksploduje, a to, że nie ma. Okej, go nie ma już. Może to dlatego, że jego oszczędzanie baterii jest kupowe. Okej, dobra. Zrobiliśmy bardzo dobry film, prawda? Okej, on nie żyje. Okej, każdy! Chwilę, mikrofon.
Okej, każdy! Musimy znaleźć nuba! Teraz!
Okej, chyba dziecko nie żyje na serio. Więc ty idź. Ty! Czemu każdy w mojej drużynie jest taki nubowski? Okej? Czekaj, ty nie pedałujesz, dziecko! Dziecko, pedałuj! Dziecko, wejdź! O! A, ono nie zginęło, okej. Jedziemy po nubka! Co on robi? Stój, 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 stój! Stój, stój! Ja się tym zajmę. Wy.
Cicho!
Cisza. Nie, nie. Co? Co on robi z tym dzieckiem? Ej ty, co robisz? O, odwraca się. Nie uderzaj mnie tym wózkiem.
Bo tam jest dziecko, co chciałeś z nim zrobić? O. A! Nie! Nie, ja jestem w środku! A! Okej, znalazłem różne rzeczy w Stage 23, można to zmienić. Chwilę, poczekajcie tu, chwilę. Oj, oj, a! Stage. Uuu. Mhm. Tam. Chodź, idziemy do środka. Okej, wyskakujcie. Czekaj, dziecko zostało! O, okej. Jeszcze ty. Okej. Idź na stanowisko. Ty się ustaw. Dziecko się też ustawi. Nie wiem, gdzie jest dziecko. O, dziecko, idź. A ja? Co jest? O, najbardziej mnie interesuje VIP. Znaleźliśmy złoto! Chwilę. Dziecko znalazło złoto, ale nagle wielki plot twist. E, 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 e. Plot twist wielki. Dziecko znalazło złoto. Ale co się zaraz stanie z dzieckiem? Okej, dziecko, uważaj! Dziecko, nie! Nie stój w miejscu! Czemu nie strzelasz? Strzela! Pamiętajcie, że to tylko Roblox i nie strzelajcie w swoich Winning Smile'ów w domu. Więc to. Aj! O nie! Czemu? Ono płacze! Co do niego zrobiłeś? Nie! Ono się. Nie. Idziemy stąd. Wiem, że to było dla filmu, ale idziemy stąd. Okej, nie, nie idziemy stąd. A co, jak mogłeś zrobić to ty? Winning Smile Kid was dead. And then he was revived. Okej? Okay? Daj kawiarenkę. To jest taka fajna kawiarenka i jest to coś takiego. Co mamy w środku? Co? Powiedziałam, co mamy w środku! Chcę. Ja chcę sprawdzić, co mamy w środku. Okej, absolutnie nic. A! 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 Okej, zginąłem. Czekaj chwilę. Moja czapka nie wygląda dobrze. A, no ta. O. Teraz moja czapka to Michael Jackson. Chwilę, nie może nikt pójść do nas. A tam co jest? To profesjonaliści robią. Oni mogą się teleportować. Nie powiedziałam, co jest w środku! Nie na zewnątrz.
O, też absolutnie nic, okej. Po prostu on sobie siedzi tak, czeka fenie. Wyjdź, wyjdź z bronią. Ty po prostu jesteś na kawiarence. O, o. No po prostu sobie czeka na jedzenie, ale zanim. Wiem, musimy mu dać wodę święconą! Musimy mu dać wodę święconą! Woda święcona! Musimy go uratować! O! O! Jak się czujesz? Chwilę, muszę mikrofon do tego. Jak się czujesz po tym, jak wróciłeś znowu do życia? Dajmy mikrofon do ciebie. No dawaj! Mów coś! Mów! Budes, okej, okej. Teraz idziemy do naszej restauracji. Proszę, proszę wejść na siedzenie. Okej. Ty, wie, nagrywaj to! Co ty? O, okej. Więc. Dzień dobry. Czego by panowie chcieli? Poczekaj chwilę. <laughs> Co by pan chciał z tej restauracji? Chciałbym pierogi, tylko że nie takie normalne pierogi. Pierogi japońskie, nie polskie. Nie polskie? Zamów polskie. Mówisz nie? Ale dla mnie to nie wygląda jak nie. Nie, nie! Nie ma nie! A pan Winning Smile, co by pan chciał? Pierogi? Polskie? Okej, nic nie mówi. Zakładam, że to są pierogi polskie. Idę. Okej, wchodzę do tego strasznego lasu. A, co to za siekiera? Czemu on zginął? O nie, ja się boję. Mamo! To jest mój Winning Smile! Chwilę, woda święcona mu pomoże. It's time to drink water.
Napij się.
Napij się! Winning Smile, to pomoże! Nie będziesz już taki. Napij się. To pomaga? Czemu on się odwrócił? To jest dobre, Winning Smile! Wow! Uratowałem go! Chodź, Winning Time. Winning Smile, czy lubisz tańczyć? Okej, zatańczmy. Za to, że nie mówisz. Założę, że lubisz. Nie lubisz? Pam, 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 pam. Tańczymy z Winning Smilem, jepi! Chyba musimy zresetować dom. Czemu to jest zawsze to zdjęcie? Gdzie my jesteśmy? Czemu on jest w kapsule czasu? A! Nie! Winning Smile. Za to, że jesteś w kapsule czasu, a nie ze mną.
Chce być ze mną? Okej, wiem, musimy na serio zresetować. A tutaj wszystkich aktorów. Nie, nie chcę, żeby mój motorek, dlatego że mój motorek się zresetuje. Więc bum. To że tam był green screen, tylko że green screen trochę nie działa. Kiedy... Tak, okej. Dobra, green screen. O, to jest sekretny pokój. No, mogę się przebierać tutaj. Tutaj star celeb... O, to jestem ja. To jest moje stanowisko. Jaka karta? To są sekrety? O nie. Może jakieś sprawdzę w jakimś odcinku. Ja nie chcę sobie spoilerować sekretów. Ja chciałam sam je zrobić. Ta, ja mam bliźniaka. O, to jest najlepsza impreza ever Winning Smile, wiesz? No serio? Tak. Okej, ustawmy się i tańczmy. Okej, ustawię się. Więc tańczmy jak chcemy za jeden. Wie, jaki taniec lubisz? Oppa Gangnam Style? Okej, 1, 2, 3. Oppa Gangnam Style. To jest najlepsza impreza ever! Yippee! Muszę wiedzieć, do czego ten jest klucz, dlatego że nie mogę wyjść z tym wideo bez znalezienia łamigłówki. Po prostu muszę znaleźć, do czego to jest. Do tego, do miśka, do obrazu. Wiem, zapytam się Winning Smile'a. Czy wiesz, co się dzieje? Okej, chyba to jest nie. Okej, prawdopodobnie nie wyszukam sobie, nie wiem, no filmik. Okej, będę teraz musiał zedytować green screen, zostawiać wszystko, więc błagajmy, żeby to był... Nie, to się do...
Najlepszy film na świecie!
Okej, chyba wam bębenki pękły, przepraszamy, ale teraz kończymy. Prawda, Winning Smile? Okej, Winning Smile.